Seawolf. Mord łódzki. Mija druga rocznica mordu łódzkiego. Jednocześnie jest to rocznica zamordowania księdza Jerzego Popiełuszki. Czy to przypadkowa zbieżność? Być może, ale symbol, nawet jeśli przypadkowy, jest nieodparty. Dwie postaci, bezbronne, nic nikomu niewinne, zamordowane tylko i wyłącznie z powodu nienawiści do inaczej myślących. Morderca z Łodzi, były kapuś SB i były członek PO, zamordował Marka Rosiaka i usiłował zamordować Pawła Kowalskiego, obu tylko i wyłącznie za to, że należeli do partii opozycyjnej, czyli PiS. Nie było innej przyczyny ich śmierci. A właśnie, czy na pewno były członek? Czy istnieje uchwała wykluczająca Cybę z PO? Widział ją ktoś? Owszem, nie płacił od jakiegoś czasu składek, ale czy został formalnie, zgodnie ze statutem Platformy Obywatelskiej wykluczony? Ja i, jak się zdaje, nikt inny tej uchwały nie widziałem. Zatem może po prostu Cyba zwyczajnie był i jest członkiem PO. Morderca został skazany. Mordercy księdza Jerzego od dawna są na wolności, ba, jeden to nawet polityką się zajmuje, w gazecie pisze, wspiera ruch Palikota, no, ciągnie swój do swego. Może i Cyba kiedyś dołączy, kto wie, ale jest cała grupa ludzi, która przyczyniła się do tej zbrodni nie mniej niż ten bandyta. Ci wszyscy, którzy dzień w dzień, miesiąc w miesiąc bez chwili przerwy sączyli w ludzkie umysły nienawiść i pogardę do opozycji, do moherów, do pisowców, do oszołomów, do faszystów, do nazioli. Ci straszący fakelcugami i nielegalnymi tulipanami, kibolami i obrońcami krzyża, ci z Tusk Vision Network i ci ze świątyni Antypisa Szczerskiej, te płatne mędy internetowe z forów, ci celebryci ze śniadania kabotynów i szczekaczki ze szkiełka. Wiadomo, zanim się kogoś zatłucze maczetą albo wsadzi do psychuszki, należy go wpierw pozbawić cech ludzkich, odczłowieczyć, wykazać oprawcom, że działają w słusznej sprawie, broniąc demokracji, Europy albo zagrożonej świeckości państwa na przykład. Nie inaczej było w Rwandzie. Zanim maczety poszły w ruch, przez długie miesiące rządowe radio cierpliwie i systematycznie wciskało ludziom do głowy, że Tutsi to nie ludzie, tylko karaluchy. Gdy pewnej nocy wezwano, by ściąć wysokie drzewa, wszyscy wiedzieli, co trzeba zrobić. Mordercy z Interhamwe grasowali pewni całkowitej bezkarności. Ów Cyba napisał list. Szczerze mówiąc, zdradza on rozpaczliwą nieumiejętność formułowania myśli, czy mówiąc prościej, sklecenia jednego zdania. Takim ludziom trzeba wdrukować te myśli tak, by uwierzyli, że to ich własne przemyślenia. Jak to zrobić? Ano, bardzo prosto. Powtarzać, powtarzać, powtarzać. Te same zdania, Te same slogany. Charakterystyczne. Wszystkie dyskusje, jakie prowadzę z tak zwanymi lemmingami, pokazują to samo. Powtarzanie typowych zdań, powtarzanych setki razy w TVN i Wyborczej. Te same klisze, te same stereotypy, te same zdania, przecinek w tym samym miejscu, wstyd za granicą, 6 rano, podsłuchy, kurdupel, borubar, flaga do góry nogami, sorry, afera z flagą do góry nogami, Lepper, Giertych to ze starego zestawu. Giertych to już chyba jest w porządku, choć kto wie, zapewne nadal obciąża Kaczyńskiego. No i nowa podsypka nienawiści. Naciski na pilota, lądowanie, naciski, naciski, lądowanie, naciski, telefon brata, wojna z Rosją, wojna z Niemcami, po trupach do celu, Wawel, wojna z Niemcami i Rosją. Jednocześnie. Najgorsze w tym wszystkim, że ta śmierć Marka Rosiaka nie wstrząsnęła żadnym z tych morderców zza redakcyjnego biurka czy zza kamery. Żaden z nich nie pomyślał, że to przez niego ta krew. Już nie mówię o takich szaleńcach jak Kuczyński, którzy natychmiast napisali, że to wszystko przez Jarosława, bo kto sieje wiatr. Nie zastanowili się, czy to nie właśnie oni wdrukowali Cybie, nie szaleńcowi, o nie, to byłoby za proste. Za szaleńca odpowiada szaleniec, za indoktrynowanego idiotę ten, co go indoktrynował. Te klisze, z których wyszło, że przecież on nie może pozostać bierny, on musi coś zrobić, by walczyć z tym złem, z PiS-em. Kto pisał o naciskach na lądowanie, choć ani lądowania, ani nacisków na nie nie było? Kto wymyślił debeściaki na własne uszy słyszane? Po kim to powtarza Cyba? No i jeszcze przytoczę postać dziurawego Stefana, który odegrał tu swoją obrzydliwą rolę, mianowicie w przeddzień pogrzebu Marka Rosiaka ogłosił, że to on pierwszy miał być ofiarą, że to do jego biura przyszedł Cyba. Co ciekawe, ta wrzutka okazała się być skuteczna, bo jeszcze nie tak dawno jakiś debil komentował u mnie na blogu, że przecież Niesiołowski miał być pierwszy, a ja to przemilczam, podlec i manipulator, niby ja. Z przejęciem, drżącym głosem Niesiołowski poinformował wszystkich, że czuje w swoich piersiach te 8 kul, które już, już leciały, a których cudem uniknął, jakby mu drugie życie darowano, bo ponoć strażnik widział mordercę tego samego dnia w jego biurze. Oczywiście strażnik powiedział, że niczego nie widział i żeby dać mu spokój. Prokuratura ogłosiła, że morderca nigdy nie był w biurze Niesiołowskiego i nie ma żadnych podstaw do takich fantazji, to od początku do końca kłamstwo. No, ale stygmaty, 8 dziur w piersiach już Stefanowi zostały, stąd ksywka Dziurawy Stefan. No cóż, szczęście i łaska boska, że nie wyobraził sobie ten biedny człowiek, że jechał razem z Kennedym w Dallas albo wleciał Boeingiem w World Trade Center. To by dopiero była ciężka próba dla jego nerwów starganych jak stare sznurówki. Czytał Gadający Grzyb.